Dzień dobry, zapraszam Państwa w podróż w świat iluzji, gdzie nic nie jest tym, czym się wydaje. Tak, i cały czas mówimy o kursie web designu. Zapraszam. Patrząc na te dwie figury, chciałbym, aby się Państwo skupili tylko i wyłącznie na liniach poziomych, bez ich zakończeń. Która z tych linii jest dłuższa? Górna czy dolna? Jeżeli twierdzą Państwo, że dolna, to są Państwo w większości, bo około 80% osób będzie twierdziło tak samo. I niestety błędnie zarazem. Prawda jest taka, że obie linie są tej samej długości. Tego typu iluzje towarzyszą podczas projektowania cały czas. Możemy narysować dwa różne obiekty tej samej wielkości, a mimo to nadal będziemy mieli wrażenie, że jeden obiekt jest większy od drugiego, jak tutaj. W tym przypadku kwadrat. Co w takiej sytuacji zrobić? Przestrzegać zasad, które poznaliśmy, czy ufać naszym zmysłom? W większości przypadków będziemy podążać za naszymi zmysłami, czyli w tym przypadku delikatnie powiększymy nasz okrąg. W ten sposób zyskamy wrażenie, że obie figury są tej samej wielkości. Nasze wrażenie jest ważniejsze niż wielkość rzeczywista w pikselach, ponieważ osoba, która będzie patrzyła na efekt końcowy, z pewnością nie zna tych wszystkich zasad i zależności. Nie będzie też mierzyć nic samemu. Dla niej liczy się to, że wszystko jest ok. Jeżeli coś będzie wyglądało na mniejsze, z pewnością będzie wyglądało to dziwnie. Często w projektach korzystamy z gotowych zestawów ikon czy grafik, które są tej samej wielkości, ale niektóre zestawienia dadzą nam wrażenie, że któraś z grafik jest mniejsza, jak na tym przykładzie. W tej sytuacji trzeba jedną z grafik lekko powiększyć. Nie ma dokładnej i uniwersalnej zasady, o ile należy dany obraz zwiększyć. Trzeba zastosować metodę prób i błędów, aż efekt końcowy będzie zadowalający. W tym przypadku powiedzenie, że robimy coś na oko, jest 100% prawdą. Jak widać na tych przykładach, poruszanie się według konkretnych zasad niekoniecznie musi dać nam zadowalający efekt. Mierzenie wszystkiego co do piksela idealnie według grida czasami może się nie sprawdzić i warto o tym pamiętać.
Oto kolejny przykład dobrze znanej iluzji, którą chciałbym Państwu pokazać. Można by rzec, że to jest klasyka w przypadku rozmieszczania elementów. Załóżmy, że chcemy umieścić tekst w tym prostokącie, co zazwyczaj każdy by zrobił. Znajdzie środek i umieści tekst idealnie na środku. Tak umieszczony tekst sprawia wrażenie, jakby tonął. I nie dlatego, że tło jest akurat niebieskie. Mamy nieodparte wrażenie, że przestrzeni nad tekstem jest więcej niż poniżej. Aby zniwelować to niekorzystne wrażenie, wystarczy napis lekko podnieść do góry. W ten sposób uzyskaliśmy wrażenie, jakby napis się unosił. Proszę pamiętać, że nie zawsze tego typu sztuczki trzeba stosować. Czasami wystarczy postępować według zasad, które poznaliśmy i wszystko będzie ok. Jeżeli wszystko do siebie pasuje tak po prostu, to super. Jeżeli gdzieś coś nam nie pasuje, wtedy warto się zastanowić, co z tym zrobić. Jeżeli widać tonący napis, to warto go podnieść. Jeżeli nie, to nie. Cięższe obiekty potęgują wrażenie tonięcia niż lżejsze i mniejsze. Warto o tym pamiętać. Często w swoich projektach początkujący designerzy starają się wykorzystać całą dostępną przestrzeń i rozmieścić elementy równo na całym dostępnym obszarze. Początkujące osoby boją się wolnych obszarów. Traktowane jest to chyba jako marnotrawstwo. To, co właściwie lubią designerzy, to grupowanie elementów, ale takich, które mają jakieś cechy wspólne. Zasada jest prosta. Elementy, które mają jakąś wspólną cechę, są w jakiś sposób w relacji względem siebie, warto pogrupować. W tym przykładzie zgrupowałem linki na górze, gdyż bez wątpienia mają one cechę wspólną. Są linkami nawigacyjnymi. Podobnie jest z tekstem, który pełni rolę informacyjną na naszej stronie. Oba przyciski umożliwiają wykonanie jakiejś dodatkowej akcji i też zostały zgrupowane i delikatnie odsunięte od tekstu, aby je bardziej wyodrębnić. To tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym przeniesiemy się w świat czcionek i poznamy kolejne techniki. Jeżeli film się Państwu spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. Dziękuję i do usłyszenia.